Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dobra, co my tutaj mamy? Jest problem, bo wybiegłem, zebrałem tych ludzi i teraz nie bardzo mam jak wrócić. Chyba że... No oni są trochę ranni. Oni są trochę ranni, ale ja też jestem ranny. Tu mam garnizon jakiś jeszcze. A ten garnizon po prostu... To jest tylko garnizon. Tej jednostki nie można wyciągnąć, tak? Nie można. No to tak. Ciach, biorę ciebie. Biorę was i zrobię z was rycerzy. No i próbujemy. Teraz zrobimy tak. I próbujemy, atakujemy. Musimy sobie drogę odtorować. To on poszedł dalej? Nie. No dobra, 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 walczcie tam, walczcie tam. My tu strzelamy, ale kurczę, to będzie ciężko. Bardzo ciężko. No ci tutaj walczą jeszcze. Tam ich przesuwamy jakoś. Uciekli. Uciekli. Dobrze. W którym kierunku uciekli? Nie ma ucieczki. Co nie ma ucieczki? Aha! Czyli jak oni uciekają, to giną? Bo tak to chyba się stało. To się właśnie chyba wydarzyło. No dobra. Udało się to odbudować. Gdzie te kolejni przeciwnicy? Może ja to południe bym odbił. Jeżeli odbiję to, to jedyne zagrożenie mam wtedy z tej strony chyba. Tu jest jakaś neutralna armia. Tak. Dobra, ty na razie idziesz do stolicy.
I've had my issues with the Triune, but I must stand by their side in these times of hardship.
Wy. Dalej, tak. Trzy. Mam trzy jednostki znowu. Próbujemy. Zebrane kolejne. Teraz tak. Zrobię to. Garnizon zwiększymy, połączę to linkiem. I poczekam. Tutaj też. No, spróbujemy.
Crusaders ahead!
Nadciąga krucjata.
The will
Is in motion.
Okej. Ochroń stolicę, pozostali przy życiu, znajdź i zabezpiecz uchodźców jeszcze kolejnych. Level dzięki temu dostanę, to też mi na tym zależy bardzo. Dobra. To ładnie ładuje tutaj w nich. Ci jeszcze długo biegną. Dobiegli, dobiegli. Jeszcze kilka obron. Czy to atak też zwiększa? Plus, tak, mocy i obrony. Czy mocy obrony? Nie, chyba... Zaraz zobaczę. Zostawcie nas w spokoju.
Do not despair, people of Arenberg. Your sacrifices will bring about a new era of peace and tranquility.
Dobra, to też wezmę. Zaraz, na razie ty. Rozbuduj to. Wróć tutaj. Jakieś jednostki by się przydały coś, nie? Na razie tyle mogę zrobić. Zmienimy tur. O, coś miałem jakieś zaklęcie, nie? Twierdza kamą. Czy to jest most w ogóle? Most, tak. Przejmijmy ten most. Dzięki temu to wiecie, będą musieli przejmować to, więc będą tracić turę. Oj nie, źle zrobiłem. A moi dostali, dobra, wystarczy, że oni wejdą na to. I dostają. Teraz przeczytajmy. Przeczytajmy to. Trzymać szyk. +1 do mocy podczas obrony i stają się odporne. Okej, podczas obrony. I niszczycielskie szarże nie działają. Dobrze. Czemu ja nie trafiam? O, już. Dobrze, zwycięstwo.
My disciples, Arbiter Garin will join us soon. Pray for his arrival.
Dobrze. Tu. To jeszcze można by było też połączyć, żeby wiecie, zdobyć jak najwięcej tych. Bo tu zaklęcia jakieś wpadają. Pomnik Draven. To nie, nie chcę tego pomnika tu zrobić. A to? Nasycenie hymnem. Musiałbym być bliżej.
Ej, zobaczmy, co jest tam na górze.
The Erd-Lorden border region. Many years ago, the Triune promised this land to the Monarcha.
Zasadzka. Ale tam coś jest też.
The offer was withdrawn when the Apostles of Urchi laid claim to it. Of course, our humble priests were the first to flee when silence fell.
Chyba uciekamy. Kielisy. Chociaż... Zobaczmy. Ojejku. Niedobrze, nawet nie zdążę uciec. No ta zasadzka była niezła. Tu muszę czekać, dobra. Ty zmieniasz turę. I co się tutaj dzieje? Oho. Zaatakowali mnie. Będziemy się wycofywać, ale... Ty no, coś tutaj ty no, tych ładnie siekam. Ale to tylko tych, nie? Przyzwałem nawet solidnych, a to moi walczą przecież. Może? Kurczę, nie, no tam te katapulty z tyłu jeszcze są. To jest problematyczne. I ten duży. Ucieczkujmy. A kurde no. Jest kiepsko. To trzeba zabrać. Przywrócenie, przywołanie konstruktów. Zagranie w pustym polu, aby przywołać losową jednostkę danego typu. Okej. Coś tam sobie przywołałem. Nie wiem, czy nie będę się bronił na tym moście. Mogłem też tu zrobić. Ale na razie tak. O, coś im tam zginęło. Coś ten mój garnizon dziabnął. Bohaterski powrót.
Teraz tak, ty siedzisz i się tu bronisz? Chyba tak. Strażnik wiedzy. 5, 5, 5. 5, 3, 8. Dumni. 6, 6. Brak jednostki do ulepszenia. To co ulepsza? Czyli muszę mieć rycerza. Czekaj, garant. To są ulepszenia same. Czyli ja muszę najpierw zrobić tak, wojownika. Czyli najpierw zrobić te ciebie. Ciebie zmienić w garanta. Nie, najpierw w żołnierza. I żołnierza w dumnych. I tych w... No już nic, tyle. Dobra. Pytanie, czy ja w tym miejscu się bronię? Czy ja idę jednak do zamku? Kurde, broniłbym się chyba tu. Najwyżej znowu się wycofam, nie? I tak będę ich spowalniał. Bo ja mam bardzo mało. Mhm. Dobra, on jeszcze kilka ciosów i może wtedy ucieknie. Bo ci tam tankują. Jeszcze kilka ciosów, to też trzyma się. Dobrze. Skoczył tutaj niestety. Ale działamy, działamy, działamy. Z tym będzie problem dużym. Ale ci ciągle przyzywają moich i to walczy. Jak tu jeszcze zniknie, dobra, to zostają już ci. Oni uciekli. Oni uciekli. Ja bym to ugrał chyba. Na przyzywaniu ciągle tych nowych. Jest awans, dobrze. Mamy awans. Czekamy. Ile muszę jeszcze przetrwać? 6 tur. Raz, dwa, ze trzy tury do oblegania. Może damy radę już, ale zrobimy awans. Konstruktowe transporty pędzą na pole bitwy, zadając obrażenia wrogim wrogom. Okej, czyli to jest ten. A tu? Rozbił... Nie to. Czyli, że będą biegli, to co tamten ma.
Zagraj na jednostkę wojowników. A tu? Zagraj na jednostkę wojowników. Zagraj na jednostkę wojowników. I teraz może zróbmy strażnik wiedzy. Tak. Ty natomiast rzuć leczenie. No i zobaczymy, bo my wylizaliśmy trochę rany, a oni niezbyt. Teraz to, tu. Wezwanie pomocy. Patrzcie. Tylko źle to rzuciłem. No nie, trochę trafiłem. Myślałem, że nie trafię. Dobra, ugram to. Tylko że znowu ja mało obrażeń, ja wolno zabijam, więc on znowu ucieknie. Tak, uciekł znowu. No to znowu expik. Nie wiem, czy go teraz nie pocisnę. Ja chyba za nim pójdę tym razem. Nie wiem, czy one się stakują, te budynki. No jeszcze kilka. I biegniemy. Przeskoczył to. No dobra, już kończymy, bo tam to już ostatni został, tego też dorwiemy. Mamy to. Zwycięstwo.
This realm is lost to us. Soon only silence will remain.
Pytanie, ile mam? Już 0 tur, to nie, to czekamy. Bo ci pójdą dalej? Jak nie, no to zdobędę to sobie. Nasza kolej. Tego jednego weźmiemy.
Ciekawe, bo mi dwóch zostało tylko tych pierworodnych. Czy oni się zrespią? Czy jak już straciłem, no to mamy lipę.
Such a magnificent sight. If only you were here to witness it, Lady Dana.
Jakieś armie tu w sumie też kilka rzeczy mógłbym rozbudować, ale nie chcę. Jeszcze raz zmieniamy turę, czekamy. O, idzie kolejna armia, 6. Ale ja jeszcze mam ile tur? 3. Czy oni do mnie nie dojdą nawet? Się tu trochę podleczyłem, trochę tak. Zaraz. Nie mam tej karty, żeby zrobić wojowników? Chyba nie. Dobra, tutaj garnizon taki zostawiony. My wracamy. Tu mogę rozbudować jeszcze. Idą znowu. O, jest duża armia jakaś.
Suddenly, the earth beneath Akkad's feet starts to tremble. With every passing moment, the sound of marching boots reverberates louder and louder. Accompanied by devout chanting and cries of jubilation, the Crusade's main army arrives. Its leader, an arbiter, strides at the fore. His armor and broken helm gleam ominously in the red glow cast by his ethereal wings.
Rejoice! I, Arbiter Garin, have come to offer you redemption. Together we shall remake this shattered world. Join Garin, the Godslayer.
To był ten wojownik, o którym mówił ostatnio.
Fear, Monodica, we shall endure.
O tym wojowniku, o którym mówił, że poległ z ich rąk, czyli on...
I wish I shared your confidence.
Dobra. To jeszcze jedną turę. No to na luzie. Dumni, strażnik wiedzy, garant. Okej. Tu atakują. No i koniec. Co się teraz wydarzy?
By the gods! The Arbiter has unleashed his purgatory. Please, I urge you to change your mind. We must leave.
Where else would we go, Akkad of the Monodica?
We could escape through the dormant purgatory up north and join up with our expedition in the world of Sonnet.
Aha, a my właśnie pogoniliśmy ich ekspedycję.
Do what you must. The Triune shall stay here as tradition commands.
Czyli ja muszę uciekać, ale wiecie, o co chodzi? Uśpiony czyściec i pójdę do tego świata, z którego przed chwilą w poprzednich misjach pogoniłem ich. Te konstrukty.
The Triune and Arenberg are one. We shall remain, come what may.
To tak. Tak. I już jest full. Zrodzeni z cudu 6,18. 7,20 transportowiec i on wypluwa TT. No dobra, zróbmy coś takiego. Tak. Dobra. Teraz ty. Musimy się udać tam. To tędy chyba, nie? Czy tędy? Nie wiem, idę tędy. Czyli biorę was. Wiem, że to była trudna walka. Spróbujemy dać radę. O, teraz już nie wyleczyli się. Myślałem, że się wyleczą.
O, jak świetnie ich tutaj pogonili. Ty, zastrzelimy jednego. Oj, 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 oj. To jest naprawdę dobre. Ale dajemy radę. Jeszcze kilka ciosów. Mamy to. Huh. Okej. Jest awansik.
I have silenced the hymn of countless lands. Yours will be no.
Wrogowie będący celem zostają odepchnięci i zaatakowani z mocą równą 2. Biorę to. Dobrze. Teraz na siebie rzucam leczonko. I tyle. A nie, nie tyle. Teraz jest tyle. Ci idą w kolejne ziemię brać.
The purgatory is approaching fast!
Mhm. Bardzo szybko się zbliża, widzę. Purgatory.
The purgatory is just up ahead.
Dobra, tych muszę pokonać. Na to wygląda. Wow, wow, wow. Ciekawa armia. Mhm. Powinniśmy dać radę. Tylko muszą wypluć nowych ludzi. Jest, jakiś się pojawił. Jeszcze kilku.
Dobra. Mamy to. Transport przebiegł.
We cannot resist the Arbiter. His power is too great. You are correct, Firstborn. Cease and accept Lady Dana's blessing.
Zastanawiam się, czy nie powinien uderzyć tu, ale chyba nie. Po prostu poczekam. To już zbudowane. Dobra. Czy ci mnie zaatakują? A nie. Nie, dobrze. Idę.
This is it. The moment of truth. We must venture through the void at once.
Go, Akkard of the Monodica.
Not without you.
The Triune will defend Arenberg to the death. Our fates diverge today.
Okej, czyli oni zostają.
I'm sorry for that we haven't always agreed on.
Go, Akkard of the Monodica. Go with Arenberg's blessing.
Your hymn must be returned. Lady Dana, thy will be done.
Okej. Zwycięstwo. Czyli w ten oto sposób losy dwóch ras się splatają.
A small band of refugees in tow, Akkard has escaped to the legendary world of Sono, just in the nick of time. For the first time, the young Monodica will visit his people's ancestral home, a world so hostile, no firstborn would normally dare enter it. Yet, even if this escape grants the people of Arenberg a short reprieve, the battle to take back their land has only just begun.
Okej, czyli jeszcze będziemy próbować odzyskać tę ziemię. W porządku. I mamy piątą. Myślałem, że... Dziękujemy za grę. Koniec. Ukończono kampanię we wczesnym dostępie. Gratulacje. Nadal ciężko pracujemy, żeby wprowadzić poprawki i dokończyć resztę kampanii. Tymczasem wypróbuję już inne tryby gry. Pewnie, że może sobie wypróbujemy. Tymczasem, moi drodzy, to by było na tyle. Dajcie mi znać, co sądzicie o giereczce, czy będziecie w nią grać i czy planujecie oglądać serię, jeżeli bym wrzucił z pełnej wersji. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki, trzymajcie się i wszystkiego dobrego.